Ej, patrz, jakiego bica już mam.
Właśnie widzę.
Coraz większy. W takim świetle, no patrz, jaki bicek.
Łapa siedzi.
Te kopnięcia mi nie zrobią?
Jakie kopnięcie, przecież ona ma nóżki jak badylki, to cię będzie masować tylko. Nie, nic ci to nie zrobi.
Free massage. No, mam taką nadzieję.
Jak cię kopnie, to się zaśmieje pierwszy raz. Od razu przestanie. O, o.
Ej, jutro wchodzę do jacuzzi, dobra?
Co ty gadasz? Dzisiaj. Dzisiaj. Z tą whisky to zostaliśmy.
To ale my możemy.
Oczywiście, jak najbardziej.
Chyba że Marta jest.
No nie, chyba tylko długie.
Ale kochę masz na brzuchu, ty.
Ty, gościu, schudłam 3 kilo, więc wiesz.
Grubo.
Fajnie jakby zrobiła drzemkę, ale to wiesz, właśnie żebyś nie siedziała na tym telefonie.
Ale ja nie umiem
No ja też nie potrafię, ale to fajnie jakbyś chociaż odłożyła ten telefon.
Nie, ostatnio nie drzemałam, miałam się wspaniale. Teraz też nie drzemię. 9 godzin spałam.
Można, patrz.
A ten mi o drzemkach gada.
I bardzo ważna rzecz, dobra, stop, i bardzo ważna rzecz.
Mistrzu!
Bo jest, powiem, że jedna była do tego Patryka, bo on miał
Oczywiście.
Oczywiście.
Oczywiście nawet było, oczywiście.
Tylko nie panikuj.
Mordo ryju.
Nie, bo wiesz jak to jest? Głowa przede wszystkim.
Jak wtedy to poradziłaś?
Tak, tylko wtedy miałam dziewczynę 1,63 m. A nie 70.
Uważaj na te fronty wąsko łokcie.
No mam.
Tak.
Czy nie mam?
Nie masz. Ja ci przypominam.
A, boli jak kopniesz w łokieć.
Dobra, dawaj. To o to chodzi, ta luźniutko. Ta, ba. O to chodzi. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Prawy, lewy. Lewy. Jeszcze raz. Hak sierp na cofce. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobrze, rozluźnij.
A co teraz?
Teraz co?
Pół minuty przeszło. Kulanki?
Co?
Kulanki?
Robisz 10, pani powstań kolanka do klatki piersiowej. Potem 8, 6, 4, 2 i potem tylko poprzypominamy parę rzeczy i finito.
A to na pewno dobra, bo ja mam zakwasy.
Zawsze mi kurwa te nogi gniotą.
I dycha na maksa, hop.
No to chuja będzie.
Dycha.
Starczy, starczy.
Oddychaj luźniutko.
A jeszcze możemy kontrolować boczny.
8 kolanka, hop.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Raz, dwa, 4.
Trzy, żebyś się
Hop, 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 hop.
Ostatnio tak nie było.
Hop, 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 hop. 6. No. Raz, dwa.
Chodź, zepnij głowę do dołu, zepnij głowę do dołu i wstawaj.
Hop, dawaj, 4.
Nie na siłę, zepnij. Poszedłeś wyżej do niego, masz spierdalać od
Starczy.
Nie mam siły.
razu. I spychasz mu głowę i wstajesz, idziesz do stójki.
Nie będę miała siły wieczorem teraz.
Spokojnie.
Będziesz miała, kurwa.
Nie będę. Się boję.
Zrobiłaś pierwszą luźno, drugą robiłaś na maksa i teraz tylko zrobiłaś to. Teraz tylko przypominamy sobie technikę i finito. Jest dopiero 14, spokojnie.
Ale ja mam mało tlenu teraz.
Cicho, nie gadaj. Oddychaj wesoły wody i nie gadaj, nie przeżywaj. Tu, stabilnie. Bo jak będziesz tak o samym przedramieniu pracowała, to z łatwością on ci wypcha tą rękę. Jak tu będzie sobie kontrolowała ręką, to będzie zupełnie inaczej.
No.
Dawaj. Zrób sobie jeszcze raz. Daj mi złapać.
No.
O właśnie, przytrzymaj. O właśnie, hop. Żeby ten bark twój był twoją
Ale mocniej trzymaj. Posiłujmy się trochę.
Trzymaj się, trenerze, do zobaczenia.
Wyjdzie pod ciebie, co nie?
Masz.
O, na przykład, o.
No i o tamtej głowie pamiętaj. O właśnie.
No, żeby tu ci nie, wiesz, ręką na szyję, żeby ci nie szła, nie? Tutaj zablokuję jej tę rękę, nie? O tak, no.
I stabilnie leż, nie prostuj na baletnicę, luźniutko.
Tak jest.
O właśnie.
Sufit, wiesz, daj mi założyć.
No.
I tu już do góry głowa, o.
No nie?
Ta, o właśnie, widzisz?
Bo tu ci nie założy, wiesz.
No. Mhm.
I od razu nadgarstek trochę gdzieś lepiej, nie?
I też masz od razu przejście. Jak tu zrobisz i się wyprostujesz, to pas spychasz tylko nogę i idziesz do bocznej, nie? Tak. O.
O właśnie, o, tak, już masz podniosła.
Czekaj, tu ręka pod pachę od razu i na tym boku leć, nie?
I odwracasz się od razu na lewy bok, tak.
Tak jest, tak jest, tak. Dawaj.
Co teraz? To samo?
To samo porób. A co robisz, jak uciekasz na tym?
Albo jedno, albo drugie, po parę razy.
O, no.
No.
Jak ci wchodzi na parach ucieczka, najczęściej która ci wchodzi?
No, chyba obrócenie się na plecy. Patrz, jak już naprawdę nie mogę nic zrzucić tak i jakoś...
Ale to teraz pierwsze co, to musisz
To wiesz jak lepiej? Jak już tak zrobisz?
I spierdalam fikołkiem.
pilnować tego łokcia, żeby był blisko kolana, bo ona, żeby ci nie wpięła nóg.
Znaczy fikołek jest...
Nie możesz tak leżeć, że jesteś rozjebana.
Fikołek jest okej.
Od razu jak to robisz, to jedna noga jest przyklejona do kolana, żeby ci nie wpięła ani jednej, ani drugiej nogi za plecy. Pierwsze co, to pilnujesz tych nóg, żeby w ogóle ci nie wpięła, bo jak ci nie wepnie nóg, to tutaj się nie martwi, że cię nawet dusi, bo jak ci nie wpięła nóg, to cię nie udusi, co nie? O właśnie. I od razu frontalnie do niego. Ręka, jak się odwrócisz, to od razu przedramię na twarz idzie. Nie tak o, co nie? Jesteś daleko biodrami, żeby ona cię nie złapała za nogi, co nie? Daleko, daleko dupa.
Już najgorsze za tobą. Teraz już tylko najlepsze zostało.
Ta, najlepsze.
A nie?
Wisienka na torcie.
No, fajnie, ale...
4 miesiące zapierdalania, żeby teraz wyjść.
Tak, żeby teraz to pokazać, nie?
Idę się kąpać.
Umyj się i odpalamy od razu. Bo widzowie bez sensu, żeby czekali.
Jakie zobojętnienie.
To już stres trochę działa.
No tak, normalne. Musi być to.
Najważniejsze, że noc była spokojna.
Stres, jak jest stres, to jest skupienie, jest taki, wiesz, fokus.
Stres zawsze będzie, nie?
Klapki na oczy.
17 na hali.
Dobra, a tu będą busy? W sensie umówić się?
Tak, cały czas są dzisiaj busy tak samo jak wczoraj.
No.
Powiedz mi, czy tak samo 4 osoby?
Raz, dwa, trzy, cztery. Łącznie 5 nas jest już. To ten większy bus.
Dobra, ile jeszcze raz?
Pięć osób łącznie jest nas.
5 osób.
5 osób, dobra, tylko że jeżeli będzie dużo ludzi o danej porze, to wy po prostu pojedziecie troszkę później, no bo nie musicie się śpieszyć na próbę kamerową,
No Mateusz tak mówił właśnie.
No wiem o co chodzi, dobra.
nie? Dobra, super, no to ja zaraz napiszę, że was jest piątka i...
No dobra, to dzięki, hejpa.
No, to papa.
Z Launą się bałam bardzo.
O wiele bardziej niż teraz.
Nie uśmiechała się.
Ale chodzi o to, że <laughs> no wtedy siedziałam, pamiętam, tego obsrana.
No też noc miała.
Ale...
To wiesz, nie będziesz czuła tych ciosów, to jej możesz kurwa śmiać się w twarz, co nie? Jak ona cię kopnie.
Te jej kopnięcie nie odkryjesz.
Ja jak...
Właśnie jak ona ci pierwszy raz kopnie, zrobisz, zaśmieje się jej w twarz, ona będzie chciała jeszcze mocniej i jeszcze bardziej się odkryje wtedy.
No właśnie boję tych kopnięć trochę, wiesz?
Właśnie na jej kopnięcie wtedy musisz tego lewego overhanda albo prostego walnąć.
Boję się, że jakiś front mnie zgasi albo coś.
Tak, zgasi, kurwa.
No co ty, kurwa.
Chłopie.
Chłopie.
<laughs> Ja też mówię chłopie do niej często.
Czym ona ma ci zgasić? To nie są tak wytrenowane kopnięcia, żeby napierdzielać.
Nie jest taki automat, to nie jest automatyzm.
Kurde. To ludzie, którzy kopią tyle lat, to nie potrafią kopnięciem zgasić kogoś na walce, a taka... No co ty? To nawet nie będziesz czuła tych kopnięć.
Co ty, co ty, co ty, co ty, co ty?
Dobra.
Chłopie.
Kurwa, za jakieś 6 godzin walczę.
Co ty gadasz?
No.
To idź się zdrzemnij.
Nie umiem drzemać.
To odłóż ten telefon i...
Ale jestem zmęczona trochę.
Albo o, połóż się, zamknij oczy i sobie myśl.
Przyswaja się, wiesz, do tej areny, ale nie jest taka duża, wiesz? Nie wiem, czego mi się wydawała, że ona jest taka bardzo szeroka.
A to wydaje ci się. Niezależnie na jakiej pozycji jesteś, to i tak będziesz, wiesz, tak myślał. Nikt chyba nie chce przegrać, no nie? No nie, nie ma co wychodzić tutaj, żeby przegrywać.
Będzie dobrze.
Eski wiem, że mam. Ostatnio mierzyłam. <laughs> Ja się kładłam tutaj. I sobie leżałam przed chwilą. I w sumie to mnie tak uspokoiło. Już nie mam takiego dziwnego uczucia.
Zależy, jak pierwsza walka się skończy, nie?
Ja wychodzę druga. Pewnie jeszcze zaraz to powiesz, ale dobra. <laughs>
Tak, wychodzisz druga. Druga sprawa to jest to, że druga walka może być wcześniej, no bo nie wiemy, jak się pierwsza kończy. Nie ma tu nic między, więc nie ma żadnego koncertu ani nic, więc no może być szybciej. Raczej będzie później. Jesteś kolorem czerwonym, czyli masz tutaj obok swoją salkę rozgrzewkową.
Mhm.
I ja z tej salki albo Ewa, albo Kinia będziemy cię zabierać.
Mhm, wiem. Dobra.
I to wszystko. Dziękuję bardzo.
Dobra, dzięki. Jej ręka mi się męczy, jak tak trzymam. Krew czuję, jak mi pływa i jakby nie dopływała.
O, dzień dobry.
Eseczki, proszę bardzo.
Tak.
Nie najbardziej.
Z ołowiem, tak się umawialiśmy.
Tak, z blaszką.
New rękawice.
Okej, na razie.
Jest git.
Jedziemy na
No, Damian, szykuj się.
Spróbujemy, dawaj.
Przetestujemy.
Ciasno jakieś.
Ciasne?
No.
Muszą być ciasne.
Ale tu?
Ale rękawice.
Rękawice.
Jeszcze ci się... A gdzie czujesz, że cię ciągnie?
No tutaj, na paluchach.
Na paluchach? No tak często jest.
Damian zestresowany siedzi.
Ja? No co ty?
Tak. Masz stresa, widzę.
Nie mam.
Chillera. W pierwszej walce tak nie miałam, no nie? Bo byłam bardzo taka zestresowana, ale już im dłużej trenuję, tym bardziej mnie to denerwuje.
Trzymaj zaciśnięte.
Jak mi coś nie wychodzi, no nie? A komuś wychodzi.
Ty, ale serio, ja tego nigdy nie słyszałem.
Tu też jest.
Weź futro.
Mamy to.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Nie za mocno? Czy one się rozbiją jeszcze?
A co nie za mocno? Na nadgarstku czy tu?
No tu mnie to wkurza, no.
Tu. Bo ci da dużą warstwę właśnie na te kostki. A to jeszcze ci się wszystko...
Nie.
Tak, to ci się wszystko ułoży, co nie? Zaraz.
Kurde, zestresowana trochę jestem. <laughs>
Go, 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 yo, go, go, go.
4. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, hop. Hop, prawy, lewy. Hop, hop, jeszcze raz. Hop, hop, ba, pod rękę. Jeszcze raz. Hej, uderz prawego na dół i z lewym overhandem. Hop, hop, o właśnie, tu, hop, ba, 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 mocno. Prawy, lewy. 2, 4. Mocniej bij długie, dawaj, hop. Dawaj, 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 masz się zmęczyć, nie gadaj. Jeszcze raz. 10, dawaj, idziemy tu. Szybciej. 9, 8, dawaj, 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 8. Raz, dwa, 5, 6, 7, 8, 6. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 4. Raz, dwa, 3, 4, 2. Dobra.
Zajebiście. Jest dobrze.
Mocno robiliśmy od poniedziałku przepałki do środy i w czwartek wczoraj, co w sumie był luźny trening. Dzisiaj z rana też był, wiesz.
Ona tak ma, że po prostu wiesz.
No, chcę, żeby było... Ona chce, żeby było idealnie, nie?
Nie, no ja się nie nadaję.
Wiktoria, rób!
Bo ja nie mam siły i nie rozumiesz?
Wydaje ci się.
Nie, mam zakwasy, nie dla mnie tak będzie.
Ale ty nie rozkminiaj nad takimi rzeczami. Rób, Wiktoria.
Nie mam siły.
Masz siłę, tobie się tylko tak wydaje. Od miesiąca mówisz, że nie masz siły. Tobie to jest tylko w twojej głowie, że ty nie masz siły. Rób. Robiłaś po jeden trening dziennie. Nie jesteś żadna zmęczona. To tylko zawsze się działo wszystko w twojej głowie.
Tyle, czuję, że jesteś zmęczona. Nie jesteś zmęczona, tylko ty ci się tak wydaje. Hop, trzy, dawaj, hop. Raz, dwa.
Kuźwa.
Na luzie.
Stresuję się.
Nie ma czym.
Dasz radę. 4 miesiące zapierdalania.
Masz teraz, wiesz, wisienkę na torcie, nie?
Codziennie, w sensie 8 treningów, 10 w tygodniu.
Pamiętaj, że nie jesteś tu za karę.
To jest nagroda dla ciebie.
No wiem, wiem. Tylko chcę wygrać.
Spokojnie.
I się dobrze pokazać.
Zaraz wleci Jerzyk.
O, to będzie. A dawno tego nie słuchałem.
Specjalnie nie puszczałem szatni. Uśmiechnięta wchodzisz. I wiesz, co robić. Jesteś gotowa na wszystko. Nie myślisz, będzie sama robiła. Zobaczysz.
Zobaczymy.
I patrz na same pozytywy tylko w tej walce.
A jak?
Chcesz łyczka wody?
No, możesz mi dać, bo niedobrze. A mi niedobrze się zrobiło.
Będzie wszystko okej. Że to ona, kurwa, się ciebie będzie bała, a nie ty jej. To ona jest zestresowana, kurwa, już 3 dni temu była tak zestresowana, jak ty byłaś teraz.
Mhm.
Spokojnie.
Jasne.
Będzie git. 3 minuty, 1,5 minuty przerwy.
To jest dla ciebie, ty równie dobrze mogłabyś po 5 minut się bić.
Kochana. Każdy marzy o takiej walce.
Pozdrawiam, nie obstawiałeś na mnie znowu. O nie.
Organizatorem.
Cię ściągnąć. Ja pierdolę, cię wyciągnąć.
Ale ja też miałam taką Ja mam taką kondycję, a po pierwszej rundzie mnie tak Wiem, kopnięcie mnie tak zatkałaś, że ja się miałam, ja pierdolę.
Ale patrz, jak cię kopałam.
Naprawdę. Więc jest good, naprawdę. Idź to i
Dobra, dziewczyny mówiły, że lepsza walka niż chłopaków.
O, to cieszę się. Hej, mamo!
Dzień dobry. Przepraszam.
Żyjemy.
Dzień dobry.
Co teraz? Miałam iść do jakiejś loży szyderców, tak?
Jeszcze do mnie na minutę wywiadu na Fame, dobra?
Mam coś z łapą, muszę iść, bo mnie tu boli strasznie. Tu.
Masz ten.
Widzę, spuchnięte jest, boli mnie.
To nie jest...
Nie, ale boli Tu mnie nie boli to.
A to? Boli? No to nie, to nie masz nic z kością. To jest po prostu... Ona ci kopała tą prawą nogą i ci siadło na ten.
Kurde, Ale wiesz co, to w ogóle nie czułam tych kopnięć. Kilka poczułam cepów, ale tu jak mnie przytkało, mnie brzuch boli strasznie do tej pory.
Najlepiej wyhaczać, co nie i łapać nogę.
Ej, ja mówiłam, że mnie tego nauczyłeś. Ja w ogóle tak o, tyle co mnie w moim klubie poddali. Ja musiałam płakać, wszystko, tam na macie, ja mówię, poddali, skopali, opluli i od razu, wiesz, gimperbeczkę ciśnie. To w jakim klubie plują na zawodników? Oddałeś tak balachy? Hatfu! Ja nie bierzcie tego dosłownie, no nie?
Gratki.
Dziękuję, jak się podobało?
Dobrze.
A Filip, co tam?
A nie wiem, jeszcze Filipa nie widziałem.
No i cóż, walka, walka i po walce nie spodziewałam się takiego zakończenia. Tego chyba sobie nawet nie wizualizowałam, także to jest największy hit. Dziękuję wam wszystkim za wsparcie, dziękuję mojemu całemu teamowi, Gracjanowi, Stachowi, Damianowi. Tutaj Dawid mnie też wspierał, moja mama, która gdzieś tutaj też lata. Dziękuję moim sponsorom, marce Strong Point. Tutaj mam Stronga. Tak, jestem Strong. Było naprawdę bardzo fajnie, super przygoda. Czuję się fenomenalnie, kolejna walka, po której nic chyba mi nie jest, więc naprawdę jest mega, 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 także dziękuję wam za oglądanie również. Mam nadzieję, że wam się podobało. No, <laughs> dziękuję.